Mieszko Bolesławowic był polskim królewiczem z dynastii Piastów, który żył w XI wieku. Jego życie było pełne dramatów i niespodzianek. Mieszko urodził się w 1069 roku jako jedyny syn Bolesława II Szczodrego, trzeciego króla Polski, i jego żony, której imię i pochodzenie nie są znane. Niektórzy historycy uważają, że była ona księżniczką ruską lub niemiecką. Mieszko otrzymał imię po swoim pradziadku Mieszku II Lambercie lub po swoim stryju Mieszku Kazimierzowicu. Nie wiadomo, gdzie się urodził, ale prawdopodobnie było to w Krakowie, gdzie często przebywał jego ojciec. Mieszko spędził swoje dzieciństwo na dworze królewskim, gdzie zapewne otrzymał staranne wykształcenie i wychowanie. Jego ojciec był silnym i ambitnym władcą, który rozszerzył granice Polski i podporządkował sobie Czechy. Jednak jego rządy były również pełne konfliktów z Kościołem i możnowładcami. W 1076 roku Bolesław II Szczodry został koronowany na króla Polski przez papieża Grzegorza VII, co było wyrazem jego niezależności od cesarza niemieckiego. Jednak w 1079 roku doszło do tragicznego wydarzenia, które zmieniło losy Polski i rodziny Piastów. W tym roku Bolesław II Szczodry zabił biskupa krakowskiego Stanisława ze Szczepanowa, który był jego przeciwnikiem politycznym i duchowym. Ten czyn wywołał oburzenie w kraju i za granicą. Papież Grzegorz VII ekskomunikował Bolesława i nałożył na Polskę interdykt, czyli zakaz sprawowania obrzędów religijnych. Władysław Herman, brat Bolesława, zbuntował się przeciwko niemu i z pomocą cesarza Henryka IV zmusił go do opuszczenia kraju. Bolesław II Szczodry udał się na wygnanie na Węgry, zabierając ze sobą swoją żonę i 10-letniego syna Mieszka. Mieszko Bolesławowic spędził na Węgrzech 7 lat, będąc pod opieką króla Władysława I Świętego. Nie wiadomo, jak żył i czym się zajmował na obczyźnie. Możliwe, że utrzymywał kontakty z niektórymi polskimi możnymi, którzy byli wierni jego ojcu. W 1086 roku otrzymał zaproszenie od swojego stryja Władysława Hermana, który objął władzę w Polsce po wygnaniu Bolesława II Szczodrego. Władysław Herman zaproponował Mieszkowi, aby wrócił do ojczyzny i współrządził z nim. Mieszko przyjął tę propozycję i opuścił Węgry. Nie jest pewne, czy Władysław Herman wydzielił Mieszkowi jakąś dzielnicę, czy też pozwolił mu tylko uczestniczyć w sprawowaniu władzy. Niektórzy historycy uważają, że Mieszko otrzymał Małopolskę, gdzie miał swoją siedzibę w Krakowie. Inni twierdzą, że Mieszko nie miał żadnej własnej dzielnicy, ale był tylko doradcą i pomocnikiem stryja. Nie wiadomo też, jaki był stosunek między Mieszkiem a Władysławem Hermanem. Możliwe, że Władysław Herman chciał zabezpieczyć sobie poparcie Mieszka i jego zwolenników, aby umocnić swoją pozycję na tronie.
Możliwe też, że Władysław Herman obawiał się, że Mieszko może zagrozić jego władzy, jako prawowity syn Bolesława II Szczodrego. W 1088 roku Mieszko Bolesławowic ożenił się z księżniczką ruską, której imię i pochodzenie nie są znane. Niektórzy historycy uważają, że była ona Eudoksją, siostrą księcia kijowskiego Świętopełka, inni, że była ona Katarzyną Wsiewołodówną. Małżeństwo to miało na celu umocnić sojusz między Polską a Rusią, który był ważny dla obu stron. Mieszko i jego żona nie mieli jednak dzieci. Mieszko Bolesławowic zmarł nagle w 1089 roku, mając zaledwie 20 lat. Nie wiadomo, jaka była przyczyna jego śmierci, ale kronikarz anonim zwany Gallem sugeruje, że Mieszko został otruty. Nie wiadomo też, kto mógłby być sprawcą tego zabójstwa. Możliwe, że był to Władysław Herman, który chciał się pozbyć potencjalnego rywala. Możliwe też, że był to ktoś z otoczenia Władysława Hermana, który działał na własną rękę lub z inspiracji kogoś innego. Nie można wykluczyć też, że Mieszko zmarł z powodu choroby lub wypadku. Mieszko Bolesławowic został pochowany prawdopodobnie w klasztorze w Tyńcu pod Krakowem. Jego śmierć wywołała żałobę w całym kraju, ponieważ Mieszko był lubiany i szanowany przez ludzi. Kronikarz anonim zwany Gallem opisuje go jako młodego księcia o wybitnych cechach, który był nadzieją Polski. Niestety, Mieszko nie zdążył zrealizować swoich planów i marzeń. Jego życie zostało przerwane przez tragiczny los.